Ja.
<laughs>
Ona jest pomalowana.
Nie patrzę, cudownie pomalowała.
No bo ona chciała takie kolory.
No wcale nie, wcale nie.
Zaczynamy live'a.
Nikogo nie ma. Będzie głupawy.
Zaczynamy live'a? Będzie i będziemy robić głupie rzeczy. Czyli krzyczeć przez okno znowu.
To będzie takie... No kurde, nie mogę patrzeć na moje oczy. Dobra, zaraz sobie je zmarzę, a teraz...
A ja zostawię to samo.
Tak, i ogólnie to nie jest, żeby tak wytłumaczyć, to nie jest Nata.
To nie jest ja.
To jest Domi i chyba
Linajka?
od dzisiaj będziemy robić
No.
tak, że ja, Nata i Domi.
No tak, albo będzie czasem, że na przykład ja z nią, albo ja z Natą, albo ona z Natą i tak będzie robić.
Mhm. Pierwszy, albo możemy też same.
No to nie.
Ja mam już nagrany film, ale to było dawno, bo wtedy byłam chora i no, musiałam coś robić, bo mi się nudziło. Dlatego jak go stawię, to się nie dziwcie, że niby jestem chora. No mi włącza aparat, który się władował. Prawie. Dobra, więc ja idę zmazywać te oczy.
<laughs> Oj, nagrywam.
Tak.
Jezus Maria.
Mamy nadal zero widzów. Idę zmazywać te oczy, a Domi gadaj do nich. Coś nie, tylko nie krzycz przez okno na razie. Proszę cię.
<laughs>
Jezu, moje włosy.
Idę, cześć. Ale szybko wracaj, ja nie chcę tu zostać sama. Dobra. Przed chwilą jadłem winogrona. To jest winogrona. Z Biedronki. I gdzie są Maxy? Lace Maxy. Jadłyśmy. Pyszne były. I malowałyśmy się. Znaczy ja ją malowałam. I zaraz będę krzyczeć przez okno. Więc <clears throat> jakoś tak sobie tutaj siedzę, jeszcze jest zero widzów. I hej.
Ej, Jula, będziemy teraz, zaraz zrobimy takie... Aha, zdjęcie się chciałam zrobić.
<laughs> Ej, zatrzymasz transmisję, czy nie?
Nie.
<laughs> Ja robię. Jestem.
No i mam pomysł, będziemy... I niedługo będziemy jadły obiad z nami. Ale zjemy sobie tu może, nie?
No
Tak, to mama pozwoli.
Tylko uważaj proszę na dywan.
No i mam pomysł, żeby zrobić tak, żeby zrobić jakieś wyzwania, znaczy w sensie, że pytania, Q&A, nie? Coś takiego.
Tylko że na razie mamy 0 widzów i nie wiadomo, do kogo gadamy, więc jak ktoś wejdzie, to proszę niech napisze.
To w sensie, że mamy live'a.
Ha, ciekawe. Wejdzie taka domańska, nie wiecie kto to, z naszej szkoły. I ona takie, aha, okej.
Masz debilne zdjęcie, że dalej zdjęcie.
<laughs> Tak.
<laughs>
Robimy zdjęcie? Jezu, co to? W ogóle nie wyszło.
Musisz nacisnąć tu.
A. <laughs> Ej, dobrze wyszło.
Więc mamy zdjęcie.
A jak to włączyć?
Nacisnąć jeszcze raz na ten aparat. Hej, man.
Dobra, nie wiem jak włączyć. Jak to wyłączyć?
No, musisz na aparat nacisnąć.
A tu, a jak klikam z tamtej strony. Ej. O, włącz.
Jeden widz!
Ej.
Jej! Głupie.
<laughs>
Ej, bo napisz coś.
Widzu, napisz. I przepraszamy za ten głupawy live, ale tak, my małe dziewczynki nie mamy co robić.
Weź czat napisz jej. Jestem u niej sobie i jeśli to słuchasz, wiesz, przez okno.
No i to może zjedzmy obiad.
<laughs> Dobra.
Widzu, widzu, czy jak tam na ciebie gadają, to
Jezus pierwsze!
co ja mam zrobić?
Matko, daj to.
Ale ja nie chcę nic robić.
No więc hej.
Hej, widzu. Piszemy do ciebie.
Widzu XD.
Cześć.
Weź coś napisz, jakieś pytanie czy coś, widzu jakiś, jakkolwiek się zwiesz. Udostępnij ekran. Nie, udostępnij ekran.